Cześć, witam Was w dziale porady. Już kiedyś pokazywałam Wam, jak ugryźć pierniczka. <laughs> Generalnie jak ćwiczyć z gryzieniem i jedną, i drugą stronę naszej paszczy. Dzisiaj pokażę Wam, jak można też słodko i przyjemnie ćwiczyć język. Język w spoczynku, ale też pracując nad wymową, nad śpiewaniem tekstu, powinien głównie znajdować się na górze. W stanie spoczynku w ogóle powinien być przyklejony do podniebienia. W zależności od szerokości Waszego języka, boki języka mogą dotykać zębów. W zależności też od długości, przód Waszego języka może dotykać przednich zębów na górze, ale niekoniecznie. Źle jest, jak jest tutaj, to wtedy zaczyna się seplenienie. Więc prawidłowa pozycja języka w spoczynku jest taka. Można sobie to ćwiczyć na spokojnie w domu, można sobie przytrzymywać kciukami do góry. Będą też inne ćwiczenia na ten temat. Kilka sekund trzymacie, opuszczacie. Można to robić podczas pracy, nauki, mycia zębów może nie, ale oglądania telewizji. W ten sposób wyrabiacie sobie poprawny nawyk ułożenia języka. Do tego służy na przykład ćwiczenie zwane kląskaniem. Ja na to mówię konik, czyli też język, żeby wydać ten dźwięk, musi się przyklejać jak przyssawka do podniebienia. Ale nie o tym chciałam. Chciałam Wam pokazać, jak ćwiczyć ten język i oddzielić go troszkę od żuchwy, żeby żuchwa sobie wisiała i nie miała wpływu na to, co za chwilę zrobimy, a żeby język miał. Do tego celu mam marshmallows. Ja mam akurat małe. Myślę, że od małych warto zacząć, a później już dla hardkorów te większe wziąć. Taką piankę kładziemy sobie na języku i język wędruje do góry. W ten sposób pianka jest przytrzymywana pomiędzy językiem a podniebieniem. W ten sposób. Żuchwa musi być lekko opuszczona. Zadaniem waszego języka, głównie będzie pracował czubek języka, będzie rozpołowienie tej pianki na pół, nie używając niczego więcej jak języka, no i podniebienia, żeby o podniebienie ocierać. Żuchwa nie może brać w tym udziału, więc nie mogą być żadne takie ruchy. Możecie sobie oczywiście przytrzymywać. Ja się troszkę przybliżę. Tylko język pracuje. Na początku może być trudno, choć znam osoby, które to robią w 3 sekundy, wierzcie mi. Wszystko kwestia wyćwiczenia języka. No to próbuję. Aha.
Teraz mogę zjeść. <laughs> Oczywiście możecie kupić sobie marshmallows wegańskie. Nie wiem, czy są sugar free, ale zawsze można ją potem wypluć. Jest to tylko i wyłącznie do celów naukowych, nie trzeba jeść, aczkolwiek jest to całkiem przyjemny akcent. Życzę Wam powodzenia, ćwiczcie swój język, jedzcie jak najwięcej marshmallows albo inaczej. Rozpoławiajcie ich jak najwięcej. Tak, sorry, to mój pies się ślini na te marshmallows. <laughs> No to dziękuję za uwagę, życzę Wam dużo ćwiczeń. Ja jeszcze mam trochę przed sobą, także do zobaczenia następnym razem. Odnoszę Was do treningu, do ćwiczeń, do filmów o fajnych artystach, których warto znać. Subskrybujcie i do zobaczenia następnym razem. Pa!